Jak co roku w Zespole Szkół imienia Kwiatkowskiego w Myszkowie odbyły się Dni otwarte. Gimnazjaliści z ostatniego rocznika mogli zapoznać się podczas nich z ofertą zasadniczej szkoły zawodowej oraz technikum. Odbyły się szerokie prezentacje poszczególnych zawodów.
Jesteśmy szkołą typowo techniczną, kształcącą bezpośrednio młodzież do wykonywania konkretnego zawodu. Niezależnie od tego, czy się powiedzie egzamin maturalny, czy też nie, ma już młody człowiek konkretny zawód i bardzo atrakcyjny, przede wszystkim na rynku lokalnym, ale nie tylko. Znaczy kształcimy w różnych systemach, może od tego zacznijmy. To jest tak, młodzież może podjąć naukę w zasadniczej szkole zawodowej i tu mamy całą plejadę zawodów, nieomalże wszystkich oprócz kierunkowych, takich jak na przykład piekarz, cukiernik, mechanik, mechanik pojazdów samochodowych, czy też może być obuwnik. Natomiast w innych przypadkach kształcimy w klasach wielozawodowych. Oprócz edukacji na terenie szkoły w systemie doskonalącym, tak zwanym kursowym, w klasach wielozawodowych. Mamy technikum dla młodzieży i tu mamy całą plejadę też kierunków atrakcyjnych, począwszy od technika usług fryzjerskich dla w szczególności młodych osób, dziewcząt, ale i nie tylko, chłopcy również są w tych klasach. Drugą istotną rzeczą jest logistyk. Jest to taki kierunek, gdzie myślę przyszłościowo będzie się rozwijał, związany przede wszystkim z przemieszczaniem towarów i usług, towarów wyprodukowanych z ominięciem niektórych magazynów hurtowych, a trafiających bezpośrednio do odbiorcy, czyli klienta. Również mamy technika budownictwa. Reaktywowaliśmy ten kierunek w naszej szkole po to, żeby mieć przygotowaną młodzież średnią kadrę techniczną tutaj na rynku. To jest zawód, który zaczyna powoli wymierać, a myślę, że daje możliwość zatrudnienia w każdej sytuacji, w każdej chwili. Elektronik, elektryk, mechatronik, technik pojazdów samochodowych, które otworzyliśmy. Myślę, że te kierunki, które wymieniłem, oczywiście nie wszystkie, znajdą atrakcyjność na naszym rynku.
Duże zainteresowanie wzbudził pokaz efektownych fryzur przygotowany przez uczniów i uczennice klasy fryzjerskiej.
Między innymi na równo. A wy jak gąski, jedna za drugą.
Jeszcze raz.
No, szkolnictwo zawodowe jest ciężkim szkolnictwem z tego względu, że technika bardzo szybko się zmienia i trudno finansowo nadążyć nad zmianą bazy dydaktycznej. W tej chwili myślę takim najbardziej kierunkami, najbardziej takimi wziętymi powinny być, mówię powinny, bo życie okazuje, że nie zawsze to, co człowiek myśli, jest prawdą. To właśnie jest technik mechatronik i technik elektryk. Mechatronika to jest coś jak kiedyś automatyka, elektronika, mechanika połączone razem. Roboty, to dzisiaj bez tego żaden zakład praktycznie nie funkcjonuje, a elektryk, jakby to powiedzieć, no wszędzie jest potrzebny, i w szkole, i w sklepie, i w zakładzie pracy.